Moich miłych. Pokażę wam, czy warto kupić Xboxa One. Oczywiście jak najbardziej bym polecił, ponieważ gier jest od groma, których nawet nie trzeba kupywać. Wy kupujecie sobie Amon Game Passa, a możecie też kupić sobie Xbox Live Gold. Dzięki temu Xbox Live Gold dostajecie jeszcze w ramach <clears throat> jakieś tam 4 tytuły do wyboru, które możecie grać. Jeśli macie aktywny Xbox Live Gold, dostajecie w ramach gry chyba 4 tytuły, czy tam 3, 4 chyba, nie? Są 4 tytuły w ramach Xbox Live Gold, które możemy za darmo sobie zagrać. A tutaj mamy Game Passa. Nie będę wam czytał wszystkich, pokażę wam wszystkie te tytuły z Game Passa od A do Z. Ja nie będę czytał, będziecie sami widzieć. <clears throat> Zobaczcie sobie sami, ile jest tytułów na Game Passie. Zobaczcie sobie. I do tego z kompatybilną z Xbox 360. Zobaczcie sobie, ile jest gier w Game Passie. I to wszystko jest i to jest wszystko w abonamencie Game Pass. 100 gier. Mamy Gears Wars, całą kolekcję. Halo, patrzcie, ile tego jest. Mamy Lego Ninjago, Star Wars 3 z Xbox 360 Worlds. <clears throat> Mass Effect. Jeśli chodzi o Mass Effect 1 i 2, to jest w EA Access. Wszystkie tam są z kompatybilności. To możecie kupić sobie EA Access abonamencie, to tam będziecie mieć wszystkie części Mass Effect. A tutaj mamy różne tytuły. Metal Gear Solid, zobaczcie, mamy nawet całą trylogię. Tutaj również tytuły różne, tutaj wam pokazuję. Metro, Metro Redux, Metro Exodus, Minecraft, jak ktoś lubi, Mutroder, Mortal Kombat. Patrzcie, ile tego jest. To mało? Jak myślicie? Patrzcie. I do tego dodaję nowe gry. Tekken 7, patrzcie, ile mamy tych gier tutaj. I powiedzcie, czy nie warto zakupić sobie Xbox One? Jest Wasteland 1, 2 i 3, Wiedźmin 3, Wolfenstein, Wolfenstein 2, Yooka-Laylee. Różne tytuły, jakie chcemy, od wyboru do koloru można wybierać, jest co wybierać, kurde. A taka subskrypcja kosztuje, na początku dostajecie za 4 zł, a miesięcznie za taką subskrypcję płacicie niecałe 50 zł, może za taką subskrypcję miesięcznie.
I powiedzcie mi, bo plus PlayStation Plus jest droższy, tak? A jakoś tam i do tego jeszcze kupicie sobie razem Xbox Live Gold, bo polecam jak najbardziej wykupić razem z Xboxem Live Gold. Będziecie dostawać gry jakieś tam w ramach tego właśnie Xbox Live Gold. Jakie to nie wiem, to Sony będzie wam wybierać jakiegoś tam z tego w ramach Gold. Jakie to nie wiem. I tutaj możecie wtedy sobie gry pobierać za darmo. I powiedzcie mi sami, czy bo mówicie, że Xbox jest słaby, tak? Dlatego ja mówię, nie jest słaby, dobry. Widzicie, ile ma gier. <clears throat> Więc zastanówcie się, czy nie warto zaoszczędzić kasę na grach, które kosztują po 200 zł, 300. A tutaj macie, kurde, za jakieś 50 abonamencie złotych. Kasę zaoszczędzacie w portfelu, wykupujecie tylko jeden abonament i macie, kurde, gry od wyboru do koloru i dla dzieci, dla swoich, jeśli macie. I nie musicie wydawać, kurde, po 200 zł na gry. <clears throat> No i to było tyle, moi mili. I jak moi mili, polecam jak najbardziej wykupić sobie Xboxa i wykupić ten abonament Game Pass, kto jeszcze nie ma, kto jeszcze tego nie słyszał, i grać po prostu w te gry. Nie wydawać po 200 na gry, <clears throat> bo po co, skoro można tutaj sobie wykupić ten abonament i grać sobie ponad 100 gier. I do tego dojedno nowe. Jeszcze możecie sobie nawet wykupić EA Access tutaj. Ja niestety nie wykupiłem swojego abonamentu, bo nie mam jeszcze jak, ale chętnie bym sobie wykupił. To macie EA Access. Ja tak nie wykupiłem tego abonamentu niestety. Jest dużo lepszy, bo ma większą kompatybilność. Jest takie jak Battlefield Bad Company, czy na przykład Ali, czy takie inne gry tytuły, tak jak pokażę, bo nie wiem dokładnie. <clears throat> Z kontabilności. Ja tego tutaj nie mam niestety, ale możecie sobie zobaczyć, jakie tytuły są w ramach EA Access tutaj. Patrzcie. To są na dole jeszcze, ale jest Way, Battlefield, Bad Company. To nie są te same, nie, nie. Macie wypróbuj. To są tego do wypróbowania. Te gry, które ten za 80 zł. I macie tutaj jeszcze sporo gier z EA Access. To zależy, czy lubicie gry z EA Access, to zależy od was. Ja oczywiście osiągnięcie nie obsługuję.
Ja się dobrze bawię. Wiecie, ja i dzięki mojej, że ja mam Game Passa, zaoszczędzam kasę na grach. Zamiast kasy wydawać na grę, to po prostu <clears throat> tutaj jakieś 50 zł za Game Passa dajecie. I macie, no, 3 miesiące, możecie sobie przedłużać. Nie wydawać kasy na dwie stówy na gry. Ja się z wami żegnam, Matthew pozdrawia. I sami powiedzcie, czy nie warto. Cześć, na razie.